Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale na kanale. Tym razem będą linki z powtórek World of Warships wersji BLITZ, to rozegrane sobie gryby w szpitalu w Gliwicach. Dzisiaj akurat będą dwie powtórki i jest to trochę gorsza jakość wideo. Po prostu podczas montażu musiałem obrócić i nie wiem, dlaczego na telefonie, jak edytowałem ten film, po prostu zamiast pokazać go w taki sposób, to telefon mi go nagrał w taki sposób. Zamiast mieć tak obraz, teraz miałem tak.
Target spotted. General quarters.
Szybko target spotnięty. 10 coś, tu ma 5 coś. Turn right. I guess that's the right decision. <laughs> Boomer humor. I'm not the... Nieważne. Chciałem powiedzieć, że nie jestem detected, ale już jestem detected.
The ship is on fire.
No load szybciej.
Good job.
Ten czemu na niego wyleciał? Co? Czemu? Co to było? What the fuck? Czemu on mi zniknął na otwartym polu? Oh, I set you on fire. And you're dead. Almost.
We hit the enemy.
Oh yeah. Co ty, gościu, chcesz osiągnąć tym taranowaniem mnie?
Target hit.
Nice shot! We're under attack! We hit the enemy! Enemy ship destroyed.
Co to było? Co ten gościu chciał osiągnąć? Jest na dobicie. Dajcie mi go. Give him to... Fuck. Ten Elisa coś tam mógł to bardzo łatwo wygrać. Jaki lag.
Nice shot!
The fuck?
Destroyed an enemy ship.
Skoro ona jest szedł, to czemu nie pokazałem wcześniej, że zniszczyłem go?
Locked on.
What the fuck? That was weird. Weird as fuck. Tamten poniszczyłem. Gdzieś powinienem dostać medal ognioodporny, tak mi się wydaje przynajmniej. Kniaz Suworow. Poleciało to nad nim. Mimo że celowałem w niego. Co ty chcesz?
Destroyed an enemy ship.
Były dwa komunikaty naraz, więc nic nie zrozumiałem za bardzo z tych komunikatów. Tam się już go raczej porobią, ale... I'm not sure. No tak zapomniałem, że zostały same, same boty. O, dostałem Battlestara. Kniaz Suworow. Battlestar MVP Harry Potter Sniper. Oh yeah.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, cake, some cake, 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 some pound cake, cake, some cake, cake.